Następny w przyszłym roku.
I miejmy nadzieję, że jeszcze będą. To zrobimy na przykład. Tam jakoś tam. Zrobimy parę zdjęć, co?
Popatrz, ja proponuję tak, że tutaj baner, nie?
Czekaj, bo tutaj to was zasłoni wszystko ten, nie?
O, a ja tu baner położę.
Ty to może za tym położyć, chociaż to ja będzie widać.
Nie będzie widać.
Nie, bo to wszystko jest nagrywane, to nie przeklinajmy.
Widać, jaki mi baner zrobił?
Widziałem ostatnio, ale wszystko przyćmił te białe skarpetki.
Słuchajcie, to stańcie tam za pucharami, zrobimy takie ogólne zdjęcia, a potem po kolei, dobrze?
Trzymaj, A, czekaj, kamera.
Tak tam każdy będzie miał. Nie?
Kamera.
Paweł!
Słowo się rzekło.
Paweł!
A ty tak stanąłeś za tym tak z przyczajki.
No, z przyczajki. Jest idealnie.
Aha, filmujesz? To stańcie.
Nie wiem.
No to też.
A ja taki nieubrany.
No to później.
Dobrze mi się
Cisną, cieszę się.
<laughs> Darek jaki niski.
Czekajcie, zobaczymy, czy coś wyszło.
Jeszcze raz, żeby się takie nieprzestraszone oczy.
Bliżej tutaj, no.
O, tak, nie?
No.
O. Ale niedobrze.
Tak to nie obejdziesz, nie ma rady.
Jeszcze raz, no.
A jeszcze jakieś bile by się przydały, nie?
Dobra.
Nie, już.
A teraz po kolei.
Czempiona, czempiona najpierw.
Pierwsze miejsce w rankingu juniorów. No, zacznijmy od
Kto zdobył?
Ten jest, nie?
Tak, gratuluję. Trzymasz pucharek. Czekamy troszeczkę. Zobaczymy, czy wyszło. Powtórka jeszcze raz.
Popaga.
Uśmiech. O tak, czekaj, momencik, chwilę. Moment, moment. Okej. Okej, dobra. To za czwarte miejsce. Jeszcze raz. To lecimy dwa puchary.
Tata będzie z siebie dumny.
Okej, czekaj jeszcze jedno, bo widać. Jeszcze raz.
Ale weź teraz zrób takiego sznekę, jak rozumiesz uderzasz.
Co, dwa puchary?
Zrób, zrób!
Co?
Ej, zrób, dla poprawności.
Dobra, dzięki bardzo.
Wyjdzie.
Weź. Ej, zrób jak uderzysz, proszę cię, no weź.
No, czekaj.
Ej, fajnie to robisz, no weź. No wiesz.
Nie, bo to się wszystko nagrywa.
No zrób.
O, już jest sfilmowany.
No weź.
Zapraszam, zapraszam. Zostaje wyprzedzony na ostatni film. Czekaj, bo tutaj filmują cały czas, gratulacje.
Dziękuję.
Mały pucharek.
Dareczko, buziaczek.
A, jak do boju staje. Tak, wie jak to robić, no.
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze jedno.
Patrz, jak się uśmiecha,
Okej. Brawo.
Dziękuję bardzo. Za chwileczkę jeszcze raz zrobimy. Gdzie tu jest Paweł? No, niespodzianka turnieju. Chociaż wiedziałem, że będziesz najbardziej groźny.
Trzeci turniej się zbiera.
Jeszcze raz gratulacje.
A ja wiem.
Czemu akurat na mnie gra?
No zrób to. Tak jak uderza.
Jak się składasz,
Ty jako
to myśmy grali.
Też tak rozpierdalał tu wszystkim w całym klubie.
No. No.
Przestań. No zrób
No to
Czekaj jeszcze jedno.
to.
Nakręcają, filmy kręcą, ona się tam pik, pik, pik.
Momencik. Okej, dobra. Gratulacje. No i najważniejsze. Cały rok pracowałeś, prawie ci go ukradli, ale się nie udało. Nie dałem, nie? No, proszę bardzo.
Brawo!
Słyszałem, że już nie masz półki, tak? Gdzie nie masz półki gdzie stawiać.
Trzeba baner trzymać.
No, jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie. O, nie, czekaj, jeszcze nie.
Czekaj! Usain Bolt, czekaj.
No. Okej.
Niezłe.
To dziękuję wszystkim.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że się spotkamy.
Dziękujemy bardzo. Ale weź jeszcze jednego, zrób. Przemek, złap go.
Dobrze, dobrze.
Nie, to jest tajną broń, nie? Weź. Nie, to nie tak. Przestań, weź
Ja.
Ja weź puchar
Ty nie mów do mnie pan, bo dostaniesz
Dobrze?
Wiesz jak to wiesz.
Też jest.
Myśmy sekundkę zrobimy. Zero.
Czekaj teraz ten. Więcej cztery. Czyli to nie wiem. Ty, kurwa, masz 5-4?
Trzeba będzie Ale w sumie ten regulamin tak miał być, że do końca miało cisnąć, nie? Tylko inaczej jest jedna sprawa, miała być troszeczkę zmieniony, bo się przyjechaliśmy z tym.
O,
Czekaj.
No.
Weź kogoś niech robi zdjęcia.
Nie, podwójny w porządku według mnie.
Że handicap.
Handicap byłoby, nie? Żeby było troszeczkę bardziej wyrównane w stosunku do... No ale bez problemu.
Nie, tu.
Nie, no to spoko.
Nie?
Jedno jest pewne, zasady były wszystkie równe dla każdego, tak?
Nie, jeszcze ale mogliśmy...
Ale ten puchar to napis zasłania.
Oczywiście.
Wiesz, że nie łapie ostrości?
Co?
Nie łapie
Weź ten. Michał, weź cyknij fotkę.
Michał, weź iPhone.
Nie, bo Michał masz tego.
A, dobra.
Poszło?
Lotem będzie
Ale niespodzianka.
Dobra, to ja zapraszam.
Ty,
Do baru. Do baru.
Nie wszyscy mogą, ale też pójdziemy.
Z chęcią.
Piwo jak kola, tak najlepszy.
Ale wiesz, co ci powiem, Przemek?
Co?
Z roku na rok jest lepiej, coraz wyższe te puchary.
Specjalnie największe, jakie mogłem znaleźć, nie?
Coraz wyższy jesteś.
No tam był jeszcze jeden taki.
Nie ma gdzie go wstawić.
No następny to ma 50 centymetrów, nie?
Nie, tak. Nie wiem. Nie wiem, czy będę w stanie, może w cioci będę spał. Co?
Jo, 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 weź
No, w zależności od tego, jak ten.
Na dopingu były, dlatego wygrał.
przestań.
Zapraszam.
I tak wszystko było.
Ona twierdziła, że mi pecha przynosi.
Dziewczyna była, dziewczyna szczęście przynosi i to jest to.
Nie, no tak było, tak było, tak było. Ale w pewnym momencie, wiesz, przestałem. Ja też próbowałem, nie, ciągnąłem za sobą. No dobra, chodź, przy małowcu. Tylko nie mów cześć, stary, nie.
Nikt nic nie słyszał.
Aż w końcu, wiesz, trafiło, nie? Dobra, dobra, jest okej. Żart, hello.
No to chodź, bo się zaraz się odczepię.
Dobra.